Wiecie, że w Polsce są piramidy?
I podobnie jak te w Egipcie pełnią funkcję grobowców. Wieża Ariańska w Krynicy to jeden z takich grobowców piramidalnych.
Prawdopodobnie jest również najwyższą tego rodzaju budowlą.
Znajduje się w powiecie krasnostawskim w województwie lubelskim, pomiędzy Chełmem a Krasnystawem. Grobowiec ukryty jest w lesie. Jadąc zgodnie z nawigacją nie powinniście ominąć tego miejsca, tym bardziej, że przy ulicy znajduje się tabliczka wskazująca początek szlaku do wieży. Zanim dojdziemy do celu, mamy kilka minut spaceru przez las. Trasa nie jest długa ani wymagająca. Budowla jest prawdopodobnie grobowcem Pawła Orzechowskiego, właściciela pobliskiego zamku w Krupem. Orzechowski był arianinem, dlatego nie mógł być pochowany na cmentarzu katolickim, więc za życia zdecydował o wybudowaniu grobowca. Piramida stoi na wzniesieniu, które wchodzi w skład pagórków chełmskich i jest zamknięta dla zwiedzających. W 1983 roku Góra Ariańska wraz z wieżą uznane zostały za pomnik przyrody nieożywionej. O piramidzie krążyły legendy. Okoliczni mieszkańcy twierdzili, że w budynku ukryty jest skarb. Jednak tajemnicza aura miejsca odstraszała poszukiwaczy. Niektórzy twierdzą, że piramida gromadzi energię czerpaną z zewnątrz. Jeśli uda Wam się odwiedzić to miejsce, to niedaleko jest zamek w Krupem, którego właścicielem był Orzechowski.